Żeby otrzymać tę obecność, ten stan spokoju, my go musimy wypracować? Czy właśnie przez przypadkowe sytuacje, jak karmienie, jak stosunek,
Znaczy powiedziałbym tak, że my możemy trochę poćwiczyć medytacji, aby, i to jest ciekawa lekcja, o której też tu piszę, pewnie bym na to nie wpadł, nawet gdybym przeczytał, gdyby nie wskazówka nauczyciela, tylko tak ważne jest, aby przez jakiś czas praktykować z nauczycielem.
pomóc? A.
Kiedy w którejś tam, bo myśmy sobie organizowali takie studio, które było upodobnione do buddyjskiego, japońskiego klasztoru. Nie miałem paszportu, nie mogłem jechać do Japonii, ale Japonia mogła przyjechać do mnie. Prawda? I sprowadzaliśmy mistrzów i w przesiece koło Jeleniej Góry, w młynie naszych przyjaciół, zrobiliśmy sobie takie zendo i siedzieli tam dzień, 2, 3, 4, 5, siedzimy tak w takiej świadomość oddechu, uporządkowana pozycja ciała po kilka, kilkanaście godzin dziennie. No i przychodzę czwartego dnia do mojego nauczyciela i mówię, słuchaj, ale ja bez przerwy gdzieś odpływam. Ja ciągle myślę, ja nie mogę przestać myśleć. Ta moja medytacja jest do dupy, albo ja jestem do dupy, ja się tego nie nadaję, ja zwijam manatki, ja jadę. A on mówi, daj mi znać, bo będę w sali, gdy sobie uświadomisz, że znowu cię nie ma.
Mhm.
Ja już wiedziałem, o co chodzi.
Że to jest właśnie to clue. To jest ten moment medytacji, żeby dojść do...
Dokładnie, dokładnie. Siłą rzeczy nie można kochać 24 godziny na dobę. Siłą rzeczy przestajemy być przytomni, przestajemy być uważni. Ale jeżeli przychodzi moment, że odkrywam, że jestem nieprzytomny, to to jest ten moment, kiedy jestem tu i teraz, kiedy jestem obecny. Są ludzie, którzy no, niestety mogą żyć całe lata bez ani jednego momentu, kiedy sobie uświadamiają, że są nieobecni.